Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grali w TTD, czyli Toilet Tower Defense. Nie no. Serio się nabrałeś? Mam grać w takie badziewie? Oj, bratku, grubo się mylisz. Oczywiście będziemy grali w Grow a Garden. <laughs> No. Nie no, bratku, serio się znowu nabrałeś, że ja mam grać w takie badziewie? Co to jest? Oj, bratku, ty jesteś jakiś serio. Nie wiem, co tobie powiedzieć. Oczywiście będzie gramy w Old TTD. O, kolega. Pozdro. Dobra. Dobra, no to ja przechodzę do. Nie no, serio, znowu się nabrałeś, że ja będę grał w TTD? Na pewno nie teraz, ale może kiedyś. Dobra, widzowie. Ja już. Czemu wy się tak. Nie, dobra, nie, nie, nie. Dobra, widzowie, nie żartujmy sobie. Będziemy grali w Rivalsy. To jest taka jedyna rozsądna gra na Roblox. Dobra, no to przechodzimy do odcinka. Dobra, jestem. Powiedz mi, że bratek nie gra na RPG. No, aha, bratek gra na RPG. No, bratku, nie, widzowie, ja za chwilę z tego wychodzę. Dobra. Sorry. The Shorts mi się włączyły na telefonie. Nie, nie, please, no. No! Dobra. I. Leży, leży, leży. Skibidi baby. Baka, baka. Aha, bo nie trafiłem jeszcze. Mhm. Jestem ślepy, widzowie. Jestem ślepy. Pozdro. No czemu ja jestem aż tak ślepy? Czym? Leży. Dobra. GG kill, GG kill. No nie! Leży. Łatwy kill. Skibidi bi baka baka bubi bubi. Widzowie, ja tylko przypominam, że jak dobijecie 100 tego, to robię specjal. Czy bratek musisz skakać? Ja nie pytam, widzowie, nie pytam. Dobra. Dobra, jesteśmy na teamowym. Mi się nudziło. O, pa, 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 baka, skibidi. Tylko to jest najgorsze, że mam tylko tego. Brakuje mi Horna do PvP. Mhm, dobra. Czyli robimy na snajpy.
Surykatka. Nie wiem, co mi odwala. Ja, ja, o. Ej, ej, ej. Ja, ja, o. Ej, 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 ej. Ja, ja, o. Ej. Dobra, mega. Co to miało być? Co to za nick jest? Leży? Leży? Pozdro z wami? Nie. Dobra, jeden. Aha. Matadora, Matadora. Czemu nie dostał? Fuck. Aha, bratek mnie zasnajpił. Dobra, czekajcie sekundę. Jestem. Musiałem zjeść kolacyjkę.
Co?
Dobra. Siostra mi waliła do pokoju. Matadora, Matadora. Gdzie ty był? Dobra, widzowie. Czemu tu nie ma tego? Leży? Ba, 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 ba. Czekajcie, widzowie, albo z tej, albo z tej, albo z tamtej strony. Jak zrobicie tak, one horn i szybko lecicie tu, to po tej stronie powinno być takie jedno do tego, do jumpada. Dobra. Dobra, czekajcie. Dobra. Jesteśmy już w Minecrafcie, bo mi się nie chciało od razu. Badziewie ze mnie. No i Czekajcie sekundę. Parkour. Parkour 2. Dobra. Po, po, po. Po, po. Zmień wyspa. Aha. Mój rekord to się... Trzeba to zmienić. Dobra, 8,50. Ale zmienię. A. Dobra, nie pytajcie, czemu się nie odzywam. No, nie. To powinno jakoś... No nie wiem, czy to pójdzie mi łatwiej. Mhm. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Jakie mam to... Dobra, nie. Dobra, przeniosę się na inny serwer. Okej. Starcie tytanów. Stworz walkę na unikatowej klasy na tele. Nie obowiązują umiejętności, ulepszenia, legendarne przedmioty. Okej. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Dobra. Jesteś... Co to jest? To półminutowa. Dodaję co najmniej 50 aktualnego zdrowia. Ale to jest UP. Co to daje? Minotaur. Czemu?
Jak użyć umiejętności? Gdzie? Co jest grane? Co jest grane, ja się pytam. Papu, papu. Okej. To mi się przyda. Ale będzie. Ty, jakby ktoś pomyślał, to ja mogę zrobić tak, że wkopi się po prostu. Wchodzimy na 0, 0. Co tutaj jest? Gdzie tu ktoś jest? Ja się pytam. Się pytam, gdzie oni są? Widzowie, a ja to wznowię nagrywanie, jak znajdę ich. Znalazłem ich. Jest przypał. Ojoj, C plus B. Ojoj, ej, oni się na mnie fokusują. Co to ma być? No nie, pomoc. To robi tę umiejętność, widzowie. Ej, dobra, nie, bratek ma fokus na mnie. Totalny fokus ma. Dobra. Nie, no ej. No widzowie, ale dwóch na jednego to banda łysego. No dwóch na jednego to banda łysego. To są żarty jakieś. Czemu ja to... Dobra, git jest. Pięć serc, pięć serc, pięć serc, pięć serc. On miał totem? A tu nie ma totemu. Co to było?
Ja się zastanawiam, co to było. Dobra, nas za chwilę. O, widzowie? Dobra. Ale bratki mają totalnego loa. Ej, ja to wygram. <laughs> Widzowie, ja jestem koksem. Ja jestem koksem, ja to wygram. Wygram, wam mówię. Ej, to jest tak, ja sobie poczekam. Ja sobie poczekam, aż oni się zabiją. Dobra, czekamy. Widzowie, ja się teraz zorientowałem, że jestem na trzy kratki. Nie. A nie, już to wiem, wcześniej wiedziałem. Dobra, czekamy. Czy to się nagrało? Ja się pytam. Aj, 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 aj. O, no to boksy? A bratek na niewidce jest. Ja jestem na niewidce. Ej, kolego! Nie rozpędziłeś się? Ej, koleś się rozpędził! Dobra. I po co on mnie bije? Ja się pytam. Ej, ja nie mogę biegać, ja nie mogę sprintować. Dedna. Dobra, jemy, jem, jem, jem. Dobra, nie dedłem. Pero nie działa. Dostał. Bratek nie ma budków. Bratek nie ma budków. Ja się teraz zorientowałem, że typek nie ma budków. Ja go raz do łeba wezmę. Ej, dobra. Ale mam loa. Ej, dedam. To po mnie, po mnie. Widzę, po mnie. Dobra, leży, leży, dobra. Wreszcie. Widzowie, ja się starałem. Dobra. Widzowie, gdzie mój miecz jeden?
Oj, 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 oj! Dobra, waterek. Skibidi baka baka. Ej, to bije, to bije! Czekaj, to bije? Nie, to nie bije, to on bije. Dobra. Delikatny przypał. Ej, on jest jakiś odpalony, mi się wydaje. On jest odpale, on jest na odpale. Widzowie, on jest na odpale. Dobra, delikatny loła. Co, z pięciu kratek? No boski topór, pozdro. Sorry. Dobra, żegnam was. Dobra, dobra. Jak oni mnie dwa biją? Cheater. Pół serca, pół serca. W sumie to jedno serce. Dobra, Wincharge. Ej, nie, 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 nie. Dobra. Widzowie, czemu ja nie mam nigdy Mace'a? Co to miało być? Ja to wygram. Nic mi nie zadał. Może mam pomysł. Strefka. Ale strefka poszła. A jest dwóch na jednego, ja z nim wygrywam. Dobra, dosyć, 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 dosyć! Ty sobie żartujesz.
Nie! Totem, panie, totem, dobra, dobra, żyję. <laughs> Fuck, co to miało być? Aha! Banka to cieni. Okej. Oj, oj. Nie, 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 please, no. Nad, nad, nad. Dobra, po mnie. Pał, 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 pał. Dobra, nie, ja się poddaję. Ej, czekaj. Dobra, widzę, to są jakieś żarty. W tym odcinku to by było na tyle. Dobra, do zobaczenia.